Przychodzi do nas pacjent po urazie, zdiagnozowany, objawowy, zerwanie więzadła krzyżowego przedniego. Co robisz?
Zerwanie czy naderwanie?
Nie dowiemy się tego, dopóki tego nie sprawdzimy.
Więc mamy parę dróg, które zawsze prowadzą do tego, że pacjent musi być dokładnie zdiagnozowany.
Dokładnie.
Więc robimy testy, rozmawiamy z pacjentem, tak jak w poprzednim odcinku, czy jest aktywny sportowo, czy jest w odpowiednim wieku, żeby jednak przeprowadzić operację. W większości jest na tak. I sprawdzamy, czy jest pełne zerwanie. Tu już diagnostyka obrazowa chyba nam nakierunkowuje.
Dokładnie.
Nie zawsze niestety w rezonansie, tak jak widzę, wychodzi stuprocentowo.
Tak. No, diagnostyka obrazowa jest bardzo ważna.
95% czy 90%?
Różnie badania pokazują, ale rzeczywiście dziś na poziomie 90% rezonans magnetyczny no, daje nam taką dokładność. I oczywiście diagnostyka jest bardzo, bardzo istotna, ale znowu no, musimy korelować to z objawami, które też nie zawsze są jednoznaczne, bo jest przecież wielu pacjentów z zerwanym więzadłem krzyżowym przednim, którzy nie odczuwają żadnej niestabilności na przykład, ale generalnie rzecz biorąc kwestię tego, czy więzadło jest całkowicie zerwane, czy częściowo zerwane, ja w większości przypadków wyjaśniam już podczas artroskopii.
Podczas artroskopii, ale do tej artroskopii u fizjoterapeuty uważam, że pacjent powinien się przygotować.
Bardzo ważna sprawa.
Bo już sam uraz, samo unieruchomienie po urazie już powoduje utratę propriocepcji, już dochodzi do wymazywania informacji czuciowych z kory mózgowej, bo danego narządu nie używamy. Niestety zapominamy, tak jak zapominamy języka, który nie używamy, tak samo zapominamy nogi, o nodze, której też nie używamy, więc musimy się przygotować do operacji. Tu jest niestety bardzo istotna rola terapii przedoperacyjnej, aby pacjent przyszedł do Ciebie bez zaników mięśniowych, z dobrym czuciem i wtedy jesteś na prostej, mam nadzieję.
Ogromne, ogromne znaczenie przygotowania pacjenta przed zabiegiem. Mam bardzo szerokie obserwacje, takie porównawcze obserwacje pomiędzy pacjentami, którzy trochę zarzucili rehabilitację przed zabiegiem, kiedy ta funkcja właśnie mięśniowa, ta funkcja stabilności stawu jest troszeczkę zapomniana i rzeczywiście ta rekonwalescencja po zabiegu jest znacznie trudniejsza i znacznie wolniejsza. No, z pacjentami, którzy się świetnie przygotowali mięśniowo i potrafimy takiego pacjenta po zabiegu postawić bardzo, bardzo szybko, to już są powroty do pełnej aktywności na poziomie 5-6 miesięcy od zabiegu.
5? Czy przeskoczymy proces gojenia się tkanek, czy przeskoczymy proces rewaskularyzacji, czyli ponownego ukrwienia przeszczepionego więzadła? Bardzo się boję tego przyspieszenia. Jako fizjoterapeuta.
Ja również. Ja również. To znowu, no musimy jakby no poznać też jakby założenia, zamierzenia pacjenta, jego aktywność, to czy jest sportowcem zawodowym, to czy jest amatorem, czy w ogóle nie uprawia sportów. Ja również bardzo się boję tego przyspieszania i w mojej praktyce jest to zwykle 6-8 miesięcy, chociaż czasami wiadomo, pacjent bardzo dobrze reaguje na terapię i możemy to troszeczkę przyspieszyć.
I co? Pacjent wraca na jeden sezon i potem znowu łąkotka, a może chrząstka?
To już. No właśnie, to już zależy od tego, czym pacjent się zajmuje w życiu. Sam dobrze wie, że sportowcy chcą tego powrotu jak najszybciej, nawet mając w perspektywie to, że za jeden czy dwa sezony ta aktywność sportowa się zakończy.
Będzie ograniczona. Niestety tak podają też badania, że po rekonstrukcji, zwłaszcza z przyspieszoną rehabilitacją, te powroty nie są z takim sukcesem, że ta kariera nie trwa tak długo, jak być powinna.
Tak.
Więc rehabilitacja przed, dobre leczenie operacyjne, odpowiednie, ale może powiem inaczej, a jest naderwanie.
Mhm.
Bo potem znowu jest rehabilitacja, o czym chciałem mówić, ale jest naderwanie. Co wtedy?
Naderwa.
Przecinamy, tracąc absolutnie propriocepcję, nawet w tym naderwanym więzadle i wstawiamy coś wydolnego, coś silnego, czy jednak mamy jakieś inne techniki w Twoim przypadku?
Mhm. To jest świetne, świetne pytanie. Oczywiście to, czy więzadło jest zerwane, czy naderwane, określamy najdokładniej podczas artroskopii. Ja w mojej praktyce jest to stosunkowo też kontrowersyjna metoda, bo jest też wielu, wielu zwolenników, nawet przy zachowanym częściowym więzadle krzyżowym przednim jest wielu zwolenników rekonstrukcji go. Ja zwykle zawsze staram się dać pacjentowi szansę i wtedy, oczywiście jeżeli ciągłość więzadła jest zachowana, staram się obkurczyć to więzadło przy użyciu takiego urządzenia, które nazywamy waporyzator. No i dać szansę. Dać szansę. Oczywiście każdy z moich pacjentów wie o tym, że to może się nie powieść, ale uważam, że w wielu, wielu wypadkach udało się. Zachowana część więzadła ładnie się obkurczyło i pełni bardzo dobrą funkcję stabilizacyjną.
Super, ale myślę, że chyba nie oprze się takie więzadło lub układ łąkotkowo-więzadłowo-torebkowy sportom tak zwanym high impact sports, czyli sporty o dużej reakcji sił podłoża, ze skrętami, z nawrotami, na nawierzchniach twardych. Myślę, że ja osobiście odradzam wtedy pacjentom po takich zabiegach kontynuowania takich działalności. Tak jak rzadko to robię, to niestety w tym przypadku jestem zmuszony powiedzieć, że taka aktywność fizyczna Druzgocze kolano.
Dokładnie. W każdym razie z tego, co tak sobie masz rację zdecydowanie i tak jak sobie tutaj rozmawiamy, myślę, że dochodzimy do dobrego konsensusu, że wszelkie kwestie uszkodzeń więzadła krzyżowego przedniego jednak wymagają trochę szerszej interwencji.
Czy mam rację? Modyfikacji aktywności fizycznej i bardzo szczegółowej, rozbudowanej rehabilitacji polegającej na wzmocnieniu, uelastycznieniu i poprawie techniki, czyli koordynacji nerwowo-mięśniowej w obrębie nie tylko kolana, ale miednicy, tułowia, stopy.
Dokładnie. Czyli znowu współpraca.
Znowu współpraca ortopedyczno-fizjoterapeutyczna. I chyba za tym jesteśmy.
Dokładnie.